Witam, z tej strony Darus. Dzisiaj nietypowe ustawienie, bo zagramy sobie na lewej ręce. Jak chcecie sobie ustawić na lewą rękę, no to ustawienie ogólne i wchodzicie pozostałe i pierwsza opcja macie ustawienie ręki na lewo. Będzie o co grać, mianowicie trochę mi punktów brakuje, tylko trochę, więc no dobra, pójdźmy od razu rankingowego, zobaczmy, co to będzie. Mam nadzieję, że tym razem audio będzie git. Ogólnie przepraszam, że mam trochę zryte gardło, ale wczoraj byłem z domem i sobie trochę poszalałem. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. O, zajebiście. I dualista, i BGG. No chyba, że wybierze co innego, to najwyżej ja wybiorę dualista. Chociaż po ostatnim meczu, gdzie ja zagrałem mega chujowo, <laughs> nie wiem, czy chcę grać dualistami. Ja kurwa gram na... No dobra, na Ascendanta X gram? Ja pierdolę. Gdzie mnie wyjebało w takim razie? No ale w teamie mają Raze, Cyphera, Clove, Reynę i Sowę. O kurde, Cypher znowu.
Camera on C long.
No i Cypher jest, no co?
The smoke.
Плантить. Waterfall.
Waterfall.
Cypher water.
Wow. Okej, let's go.
Be pushing. Help me.
I think one here.
No to zajebiście.
Reyna was side.
Okay.
One.
Aj, aj, aj. O wow. Aj, aj, aj.
You have cage.
No i przegrał sobie rundę. Nie, wygrał.
Nice.
Damn, let's go.
I thought we lose this.
Good job.
One
Harbor, давай стенку. Чек, чек дерево. Level.
O kurwa. Skąd ona się tam wzięła? Nie no, czuję się jak totalny bot. Wychylam i kurwa nie wiem co zrobić. No ale jest na razie chyba git. Ja się zastanawiam, co to ma być, bo tak by się wychylił. Oj, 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 ale mnie złapał.
Waterfall a lot, two or more.
Two waterfall, one C. One outside, right.
Let's go B, guys. Shift, shift.
Tak już na to palić.
Cypher. 3B. Maybe 4.
Tak mi celownik lata jakoś <laughs> dziwnie, ale nie wiem, jak jeszcze tych dwóch zabiłem.
Let's go see with my ult, guys. Just shift and then I will use my ult.
O kurwa, nie zdążyłem. <laughs> Nie zdążyłem kupić. Jesteśmy trochę bezradni, ale da się ogarnąć. Teraz paka poleci od Raze.
Two pushing. One more.
O Jezu, o Jezu!
Plant, plant.
Nie no, masakra. <clears throat> Nie no, ten aim to do wywalenia. Nie wiem, jak ja mam 10 killi. Ha.
City.
Raise. Raise.
Waterfall, waterfall.
Oj, oj, oj. Nice. Ostatecznie wejść się udało. No, trzeba trochę zacząć grać, bo średniawka. Można wykorzystać to, że Reyna ma 3 kile. Jej granie <laughs> nie jest zbyt dobre.
Check.
One B, two B.
Biłem A oczywiście, jak mnie na A nie ma. Klasyczek.
Someone stay B.
O nie. Ja pierdolę. Gram jak gigasyf.
I can play alone C, go to B to A, okay?
Jak on chce sam grać C, jak nie ma hajsu? O kurwa. Ultujecie, jak broni nie mam.
City.
Ajajaj.
Good job.
Dobra, trochę nóż wyżej. Będzie G. No.
Backside, backside.
Dobra, mam go.
Left side.
O Jezu, ale mnie porobił. Nie spodziewałem się tego. No obstawiam, że to teraz będzie C. No albo B ewentualnie. 93. No ale nie spodziewałem się go tam, szczerze mówiąc. To jest sobie ten kev z powodu, żeby mieć hajsę. Kurwa, oni mają 5 ultów. Niedobrze.
Okay.
Kurwa. No ale wypompowali się z prawie wszystkich ultów. <laughs> I teraz nasi mają. Prawie wszystkie.
Inside, inside.
Nie.
Nice.
Uuu. Co tu się odwaliło? <laughs> Wow. No obstawiam teraz jakiś A. No ale się wypompowali z ultów, więc będzie dobrze, będzie dobrze.
Hey, hey, guys. Three.
Wow.
Faster, bro, you don't have enough time.
Bro, I know, but you can't hold A side. I don't know why.
No ja bym musiał full eco zagrać. Ewentualnie.
Come and see.
On heaven or near.
No. No ale... <laughs> Wow. Chłop sobie czekał.
Go away and try to hold it if you're so clever.
Eco round, yeah?
No eco.
No w sumie Eko byłoby najmądrzejszym posunięciem, ale... Tam Harbor jest na A, to ja pójdę znowu na C.
Don't peek, don't peek. Уйди, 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 уйди.
Харбор, просто тяни время, Харбор. On C, on C.
Aha, ty.
Ну, я пытаюсь пить,
One more hit.
Тяни время, тяни время, жди.
одна ходит.
Main, main.
B main, B main.
Так main же он.
Так ну, а почему он пушит? Дайте мне пройти в другую сторону, чтобы потянуть время.
Бро, я же говорю, да подожди.
Друг, у меня нет.
Так,
Nie no, spele na mnie rzucają. Definitywnie.
full buy.
Jak dostanę znowu plecy, to się...
2, 3.
Wow!
Drop, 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 guys.
Uuu. Ejsik na koniec. Bardzo ładnie. Mimo że mało co wniosłem do gry. Absolutnie mało. Ciężko się grało na lewej ręce. Takie bardzo nieintuicyjne, bym powiedział. No ale jest P3. Zobaczmy w sumie statystyki. No, w sumie na więcej też nie zasługiwałem <laughs> <laughs> po takim graniu. <clears throat> Będziemy kończyli. Życzę wam miłego dnia i do następnego razu. Hej, hej.